Kurde, niestety nas rozłączyło, ale już tu próbuję się połączyć. Ponownie. Jakieś problemy z internetem jak zwykle. Aha, też zerwało u ciebie. Ale spróbujemy się połączyć jeszcze raz. Zobaczymy, czy odbierze tam.
Cześć.
Hejka! Udało mi się powrócić.
No, teraz słychać. U mnie, słuchaj, i zerwało połączenie, i zerwało też streama i cały czas mam tutaj napisane, napisane, że jest bardzo słabo połączenie, chociaż ja mam akurat bardzo sztywne połączenie, które działa w normalnych warunkach osiem na osiem megabitów.
A, ale teraz cię słyszę w ogóle ciszej.
To jest G S M.
M- mówisz... Yy, nie mówisz teraz przez mikrofon?
Ja mówię przez mikrofon, tak.
To wcześniej cię słyszałem dużo głośniej.
A wiesz,
Co? Głośnik wyłączony mam. Aha.
to jest taki podcasterski, wiesz, wypasiony.
O, teraz będzie lepiej chyba.
No, no muszę mówić bliżej, bo ja tak trochę jestem zachrypnięty. Bo moja córa się pochorowała i ja też tak troszeczkę się, się witaminizuję.
O, teraz cię słyszę doskonale.
No, muszę, muszę, muszę go, muszę go, że tak powiem, muskać delikatnie ustami, to wtedy dobrze słychać.
A słuchaj, yy, bo tutaj widzowie yy, pytali, kim ty jesteś, to rozmowę Etama możemy zaprosić w ogóle do ciebie, tylko wiesz co,
No i no, znaczy w ogóle ja się wywodzę, tak ci powiem, to jest taka, ze mną nie jest aż taka prosta historia. No, znasz Marcina Osadowskiego, tak? Na pewno.
no teraz jest w areszcie, tak?
Tam. No, no ja jestem jednym z czterech w sumie założycieli N P T V. Ona powstała już na długo przed tym, zanim Marcin w ogóle zaczął w tym N P T V się udzielać.
W dwa tysiące jedenastym roku, zaraz po Kongresie Nowej Prawicy w Kongresowej, stworzył ją Tomek Godlewski, tam doszło dwóch ludzi z Krakowa i ja. Z tym, że ja się nie udzielałem treściowo, ja się udzielałem w tym, co umiałem robić, czyli czołówki. I też tam u agenta Tomasza miałem robić w tym jego Korwin the Movie, miałem robić czołówki, ale w końcu tam się z przyczyn, że tak powiem, lenistwa bardziej niż technicznych rozmyśliłem. Ten, długo w tym projekcie brałem udział. Nawet muszę powiedzieć, że nawet byłem w partii przez chwilę, dosłownie przez chwilę, bo potem wycofałem wniosek, bo zorientowałem się, że to nie ma sensu.
Znaczy w ogóle ja się wywodzę, tak ci
Jak zobaczyłem, jak na lokalnym, jakby to powiedzieć, na lokalnym podwórku wyglądają te, te różne koneksje, takie różne gierki dwor, na dworze tej partii, nie? Po prostu stwierdziłem, że to nie jest dla mnie. Ja jestem zbyt takim człowiekiem wprost mówiącym pewne rzeczy. Nie, nie, nie lubię takich gierek, tak? No, tak, także, także ten. Miałem, miałem też niesamowitą okoliczność sikania do, do sedesu po Korwinie, bo <laughs> po spotkaniu, po spotkaniu, to brzmi śmiesznie, ja wiem o tym, ale po spotkaniu w kafejce Petit Paris w dwa tysiące dziewiątym roku działacze rozpierzchli się, a ja zostałem sam na sam z Korwinem, co wielu działa- takich ekstremalnych, no, jak to się nazywa, fanów Korwina pewnie wykorzystałoby. Ja, ja, ja mu nie przeszkadzałem, ale po prostu zostaliśmy zamknięci od zewnątrz. <laughs> Trzy godziny z nim spędziłem w jednej kaf- kafejce, w jednym pomieszczeniu, nie? Sam na sam. No tak, tak, tak tam się udzielałem trochę, tak, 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 tak ideologicznie, bo miałem taką potrzebę w pewnym momencie, natomiast no, w tej chwili to już nie bawię się w politykę, za stary jestem na to. Nawet byłem raz na liście tutaj lokalnej, nawet nie wiedziałem o tym, szczerze mówiąc, że mnie wciągnęli na tą listę w wyborach. Dopiero się dowiedziałem po fakcie, jak już było po wyborach. Nie wiem, czy jakiś głos dostałem, bo tego nie sprawdzałem, nie interesowało. To znaczy chyba to były wybory związane z radami osiedli, jakoś tak mi się wydaje.
Startowałeś? Aha.
Coś takiego na niższym jakimś pułapie. Ja dokładnie nawet nie wiem, bo ja po prostu się tym przestałem w ogóle, mówię, interesować już lata temu. No, Korwin mi przeszedł w pewnym sensie, przecież ja, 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 ja go osobiście też znam, ale przeszedł mi po prostu z tego względu, że znalazłem pewne niespójności w tym, co mówi. Ja już po prostu jego wykłady znałem na pamięć razem z momentami, kiedy chrząknie dosłownie. I ja po prostu już potrafiłem zadać takie pytania, gdzie po prostu on odpowiadał, przecząc samemu sobie. I, i uznałem, że to nie ma sensu, tak? No, ja go lubię jako publicysta, nie jako polityka. Nie? To, to mnie w ogóle już po prostu nie interesuje. Polityka tam jakaś czy coś takiego. To jest, znaczy, ja wiem, że to jest tak, że Nic nie zrobisz bez tej polityki, ale generalnie to generalnie to po prostu odszedłem od tego. Owszem, tam patrzę czasami na jakieś nagłówki, nie czytam dokładnie tego, co tutaj się mi włączył przypominacz o wyjściu z psem. To już pora.
Aha.
Ale nie z tym psem, tylko z poprzednim psem, który już nie żyje od kilku lat. Natomiast, natomiast no, psy zostawiłem na, na pamiątkę. Znaczy zawsze zero dwadzieścia wychodziłem z nim i transmitowałem te wyjścia na żywo. No. No, a nieważne, w każdym bądź razie takie, takie tam te. Ale to, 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 to z tym Marcinem i z tym Wojtkiem Olszańskim był, tak? Czy tam jakoś tak.
Tak, tak. Właśnie co ty myślisz?
No to, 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 to znaczy właściwie to ja tam nic nie myślę o tym, bo po prostu ta afera po prostu jest, to jest taka typowa polska, polski taki, takie, ta, taka degrengolada, jak ja to nazywam, że po prostu najpierw zaczęli na tych pruć, na tych narodowych mediach, które są, no, moim zdaniem, to, to, to jest partia rządząca, tak? Generalnie, to czyli takie pod, pod jakby pod ich nutę. Ci dwaj mieli i jeszcze tacy byli, bo oni byli wulgarni, to trzeba powiedzieć sobie otwarcie, tak? E, urośli, bo oni mieli większe oglądalności czasami niż te, niż te, te takie tam te główne, czyli tam narodowe, te, te i czy tam Realu na przykład, mieli nieraz większe, większe te, większe zasięgi. I po prostu, no, po prostu być może zaczęło to przeszkadzać, tak? Też, też nie, wyklu- nie mogę wykluczyć, że na przykład nie chce, nie chce im ktoś zaproponować współpracy jakiejś, nie? Takiej jakiejś, żeby wiesz, żeby za, za kasę po prostu byli, spuścili z tonu czy coś, ale powód taki, że tam spalili jakąś książkę, to, to, to w ogóle to, to nie jest powód do tego, żeby kogoś zatrzymywać, nie? To, to jest, to jest wyrażenie własnych poglądów, czy nawet wydarzenie artystyczne i tyle. No tutaj, tutaj jest tylko taka kwestia, że jak to kiedyś mówił taki jeden też znany publicysta, teraz nazwiska sobie nie mogę przypomnieć, Michał Marusik. Michał Marusik, po prostu państwo może zrobić z każdym wszystko, co chce, tak, w, w demokracji. No i tak to, tak to wygląda niestety. Krótko mówiąc, ci, którzy rządzą, ja tak kiedyś w, w Superstacji mówiłem, bo, bo, bo był taki program, się nazywał Bez Ograniczeń i tam można było dzwonić. Ja tam pierwsze swoje takie medialne, że tak powiem, próby wystąpień robiłem właśnie w Superstacji. A kiedyś tłuma, zaczę, zacząłem tłumaczyć, bo była taka bitwa na y, dwie partie, PiS P O, PiS P O, tak ci, co dzwonili. No ja w końcu zadzwoniłem i zacząłem im wyjaśniać, mówię, wy się tak nie kłóćcie, bo ci, którzy rządzą, i to trzeba sobie jasno powiedzieć, patrzą na was mniej więcej, mniej więcej tak jak chłop patrzy na krowę.
Z tego typu, żeby, żeby nic nie zjadła, albo tylko trochę tej trawy, ale żeby mleko, mleko dała, tak.